O opinię na temat najnowszych wytycznych Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego w zakresie stałej stymulacji serca poprosiłam profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Macieja Sterlińskiego, kierownika Pracowni Elektrofizjologii Klinicznej i Kliniki Zaburzeń Rytmu Serca Narodowego Instytutu Kardiologii. Panie profesorze, jest pan recenzentem tego dokumentu z ramienia Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. No wiadomo, że recenzent pokazuje w swojej ocenie tak plusy, jak i minusy, braki, niedociągnięcia. Zacznijmy wobec tego od tego, czy nowe wytyczne czymś pana zaskoczyły.
Przede wszystkim bardzo dziękuję pani redaktor za zaproszenie do tej krótkiej rozmowy. Jest mi niezwykle miło, że przy tej okazji będę miał okazję podzielić się z panią i z państwem swoimi krótkimi przemyśleniami. Istotnie, w przypadku każdego dokumentu eksperckiego, w przypadku zaleceń Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego zapraszani są recenzenci z ramienia zarówno grupy recenzentów Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, jak i recenzenci narodowi, którzy reprezentują narodowe, krajowe środowiska kardiologiczne, czyli w naszym przypadku Polskie Towarzystwo Kardiologiczne. I ja z ramienia P T K miałem przyjemność dokument dotyczący stymulacji serca i resynchronizacji współrecenzować. Recenzenci otrzymują do oceny w zasadzie te najważniejsze informacje wypływające z zaleceń, czyli głównie zmiany w pozycji dowodowej, te informacje, które zazwyczaj wszyscy najczęściej czyta-, czytają, czyli te, które są w tabelkach. I potem na podstawie naszych uwag, a tych recenzentów jest no kilkudziesięciu, tak jak mówiłem, z ramienia S C i P T K, my zapoznajemy się już z tym jakby produktem, produktem finalnym. Ja osobiście od samego początku i na ten temat przesłałem szereg uwag, byłem zainteresowany, jak tegoroczne zalecenia ujmą terapię resynchronizującą w utrwalonym migotaniu przedsionków. No nie od lat wiadomo, że to jest bardzo ym, taka trudna do jednoznacznego zdefiniowania dziedzina, z drugiej strony bardzo ważna z punktu widzenia jakby i dużego, ym, dużego, dużej populacji chorych leczonej przy pomocy tej metody, bo jak wiemy z badań obserwacyjnych, rejestrowych, migotanie przedsionków i terapia resynchronizująca to jest cały czas jedna czwarta populacji leczona tą metodą, czyli w, ska- w skali Polski na przykład rocznie jest to no, kilka tysięcy osób, około dwóch, trzech tysięcy osób, czyli jest to z jednej strony terapia no nie niszowa, tylko terapia całkiem powszechna, z drugiej strony terapia, która swoim jakby swoją mocą dowodową cały czas nie może przekroczyć klasy drugiej wskazań, czyli tutaj tak naprawdę pokazuje to, że mało wiemy na pewno. I istotnie, tegoroczne zalecenia moim zdaniem również wiele aspektów tej terapii opisują w sposób taki wielokrotnie złożony czy, czy warunkowy i mam tutaj na myśli przede wszystkim kwalifikację do ablacji łącza przedsionkowo-komorowego u pacjentów, u których rozważamy C R T, czy pacjentów z C R T z migotaniem, u których byśmy taką ablację planowali wykonać. Ja cały czas uważam, że zabieg ablacji łącza przedsionkowo-komorowego jest, jest takim trochę mitycznym problemem w C R T w migotaniu przedsionków, dlatego że wszyscy o nim wiedzą, wszyscy o nim mówią, natomiast prawdziwe życie kliniczne również pokazuje, że jest to zabieg, który nie jest wolny od wad i generalnie nie wykonujemy go tak chętnie i często w praktyce klinicznej, czyli może się zdarzyć, że duża część pacjentów z migotaniem przedsionków gdzieś zostanie w tej połowie drogi, w połowie planu terapeutycznego, który dla nich założono. I bardzo chciałem, żeby no, zostało to podkreślone i żeby wszyscy to uwzględniali. W pozostałym zakresie tych zaleceń w zasadzie były one w jakiś sposób przewidywane i oczekiwane. Oczywiście znajduje się tam mniej lub więcej danych takich bardziej, bardziej szczegółowych, no których oczywiście tutaj nie czas i nie sposób omawiać, analizować.
A jakieś trzy najważniejsze zmiany w stosunku do poprzednich wytycznych, które uznałby Pan za najważniejsze, poza tym, o czym Pan już powiedział, o migotaniu przedsionków?
Tych, tych zmian jest, tych zmian jest wiele, jest bardzo dużo nowych zaleceń, które pojawiają się po raz pierwszy i jest dużo zmian w stosunku do zaleceń poprzednich. Myślę, że z punktu widzenia takiego gorącego tematu innowatorstwa na pewno trzeba wymienić i myślę, że wszystkie osoby, które komentowałyby ten dokument, zrobiłyby to samo. Należy podkreślić wprowadzenie po raz pierwszy do europejskich zaleceń stymulacji pęczka Hisa u pacjentów ze wskazaniami do stałej stymulacji, a także jako alternatywę dla terapii resynchronizującej w wybranych przypadkach określanych jako niepowodzenia czy, czy brak skuteczności tej metody. Należy wymienić tutaj pojawienie się po raz pierwszy również stymulacji bezprzewodowej, czyli leadless pacing, i to jest oczywiste novum, bo jest to terapia nowa, która mniej więcej no, od kilku lat ma dopiero dobre opracowania publikacyjne i, i kliniczne. Natomiast to, co szczególnie cieszy, i myśmy tego się spodziewali, ja uważam, że to są bardzo ważne elementy tych zaleceń, to są bardzo istotne informacje na temat wskazań do rozbudowanej diagnostyki, Do tego, że zanim podejmiemy decyzję, aby wszczepić pacjentowi stymulator, mamy cały zestaw badań nieinwazyjnych, inwazyjnych, badań obrazowych, rezonans, tomografia komputerowa, inwazyjne badanie elektrofizjologiczne. Mamy możliwości coraz szerzej, znaczy coraz szybciej wchodzące praktycznie lawinowo wypierające klasyczną diagnostykę elektrokardiograficzną, czyli tak zwane wearables, smartwatche, zegarki, różne aplikacje, przystawki, które monitorują E K G, które pozwalają na dobrą korelację objawów z ewentualnymi zaburzeniami rytmu serca. Czyli to wszystko pokazuje, że, że zanim podejmiemy ostateczną decyzję o wszczepieniu układu stymulującego na stałe, wskazana jest bardzo drobiazgowa diagnostyka i przekonanie zarówno pacjenta, jak i zespołu leczącego o tym, że ta metoda będzie dla tego pacjenta idealna. To się nazywa decision sharing i o tym się coraz więcej mówi w dokumentach, że te decyzje, no, które powinny uwzględniać blaski i cienie metod, powinny na pewno zapadać wspólnie w porozumieniu z pacjentem po omówieniu tej jego być może no, takiej długiej drogi życia ze wszczepionym urządzeniem. No i to, co również jest ważne, jakby na drugim biegunie tego, o czym powiedziałem, mówi się również coraz więcej o tym, że być może wszczepialne urządzenie to jest, to nie jest metoda na całe życie. To jest moim zdaniem bardzo ważne sformułowanie, dlatego że my widzimy w naszej praktyce klinicznej, że pewne stany kliniczne związane ze wskazaniami do urządzeń pacjentów przemijają i pacjenci ci niejako wychodzą poza te okna wskazań. Oczywiście decyzja o tym, żeby pacjentowi, który jest przyzwyczajony od lat do życia ze swoim stymulatorem, czy urządzeniem do terapii resynchronizującej, czy defibrylatorem, żeby przekazać informację, że to urządzenie już mu nie jest potrzebne, to również jest trudna informacja. Nasi pacjenci w jakiś sposób uczą się też żyć z tym swoim poczuciem bezpieczeństwa, ale myślę, że warto o tej informacji pamiętać, że czasami pacjent nie musi być niewolnikiem urządzenia, które może nieść za sobą też i problemy, jeżeli jednocześnie przeanalizujemy wskazania i ustalimy, że być może ten okres, w którym wskazanie do urządzenia było, było istotne klinicznie, być może przeminął z powodu właśnie jakichś przemijających, przemijających stanów klinicznych.
A czego panu zabrakło w nowym dokumencie?
W zasadzie wszystkie obszary zostały omówione. Taki dokument to jest wiele lat przygotowań i to są całe zespoły, które robią przeglądy systematyczne piśmiennictwa i analizują oczywiście to, co w danej chwili jest dostępne, co wiemy na pewno.
jakby troszeczkę odcinając się od tego, w jaką stronę idą kierunki badań. No, dokument, dokument, który rekomenduje pewne postępowania, musi opierać się na pewnych zamkniętych i dobrze udowodnionych faktach klinicznych, badawczych. Natomiast, i to, to nie jest brak, tylko to jest taka moja refleksja, którą czasami gdzieś tam sobie dzielimy w środowisku. Mianowicie to jest dokument dotyczący stymulacji serca i terapii resynchronizującej. Mamy jeszcze oczywiście bardzo dużą populację pacjentów, którzy mają wskazania do profilaktycznego wszczepienia kardiowertera defibrylatora. I jakoś tak już od lat jest śmiesznie, że te wskazania do kardiowertera defibrylatora, one oczywiście gdzieś tam pojawiają się na marginesie dokumentu dotyczącego stymulacji serca i terapii resynchronizującej, natomiast najczęściej bywają omawiane przy okazji innych dokumentów, jak chociażby drugi ważny tegoroczny dokument dotyczący postępowania u pacjentów z niewydolnością serca. Więc to jest takie troszeczkę jakby no, nakładanie się w pewnych obszarach dokumentów na siebie i pewne takie rozchodzenie się terapii, która ma wspólny mianownik, bo są to urządzenia wszczepialne, rozchodzenie się do różnych dokumentów eksperckich. Ale z drugiej strony trzeba podkreślić, że w jakiś sposób też to ożywia dyskusję, bo czasami pomiędzy dokumentami możemy znaleźć pewne drobne różnice w ujęciu pewnych aspektów terapeutycznych, jak chociażby ma to miejsce właśnie w dwóch tegorocznych dokumentach, jeżeli chodzi o opis wskazań i klasę wskazań do rozbudowy kardiowertera, defibrylatora klasycznego do układu, do terapii resynchronizującej. Czego zabrakło? Mówiliśmy o tej analizie systematycznej, o takim przeglądzie systematycznym pewnych pozycji piśmiennictwa pod kątem poszczególnych procedur. Prawie trzy procent publikacji cytowanych w dokumencie dotyczącym stymulacji terapii resynchronizującej było polskich autorów bądź polskiego współautorstwa. Myślę, że tych dokumentów mogłoby być więcej. Sam byłbym w stanie wskazać kilka publikacji, które na pewno byłyby ważne i istotne do, do zacytowania. No ale oczywiście z drugiej strony przy dużym natłoku tych doniesień dowodowych oczywiście ten wybór jest, jest trudny. Miejmy nadzieję, że z każdym kolejnym dokumentem tych polskich dowodów naukowych będzie przybywać. Ja bym sobie i całe środowisko na pewno tego bardzo życzyli.
Jak pan sądzi, czy te wytyczne są możliwe do zrealizowania w naszych warunkach? Czy wy, specjaliści, macie wszystkie te narzędzia, o których jest mowa w tych wytycznych?
Oczywiście tak. Narzędzia mamy. Polska od wielu lat jest w czołówce tych procent wykonań, czy możliwości wykonań, czy, czy zapewnienia najnowszych metod terapii na milion mieszkańców. I to trzeba na pewno z dumą i z radością podkreślić, że tutaj na pewno nie odstajemy od Europy, a być może nawet w jakimś stopniu możemy być wzorcem w pewnych zakresach postępowania. Więc na pewno jesteśmy w stanie implementować te wszystkie zalecenia. Na pewno wszystkie narzędzia i metody opisane w zaleceniach są w Polsce dostępne. Oczywiście niektóre mniej, niektóre bardziej, niektóre z tych metod diagnostycznych czy terapeutycznych są w chwili obecnej przedmiotem, przedmiotem analiz wprowadzania ich jako świadczenia gwarantowane. I mam tu na myśli telemonitorowanie wszczepialnych urządzeń, mam tu na myśli diagnostykę przy pomocy wszczepialnych rejestratorów arytmii, które z drugiej strony też widzimy, że są wypierane w jakiś sposób w diagnostyce przez wearables z dużą skutecznością. Mamy wreszcie tutaj również pewne takie indywidualne zapotrzebowania w przypadku określania wskazań do wszczepienia stymulatorów bezprzewodowych. Tutaj każdorazowo, każdorazowo procedura taka jest rozliczana indywidualnie, ale to też dobrze, bo pozwala to na bardzo wnikliwe analizowanie i opisywanie stanu klinicznego pacjenta i przewagi wybranej metody nad innymi dostępnymi metodami przez Heart Team, czyli takie konsylium składające się ze specjalistów, czyli na pewno to jest dużą korzyścią dla, dla tego ostatecznego efektu klinicznego, dla pacjenta, dla jego bezpieczeństwa i dla takiego dobrego implementowania metody. No i tak podsumowując, muszę powiedzieć, że no te zalecenia tak naprawdę wypracowuje środowisko swoimi badaniami, swoimi publikacjami i my tak naprawdę spodziewaliśmy się tego kształtu zaleceń. Widzimy te kierunki, które rozwijają się i prawdopodobnie będą dominującym kierunkiem w przyszłych zaleceniach. Tutaj bez wątpienia mam na myśli stymulację selektywną dróg bodźcoprzewodzących, czyli pęczka Hisa, lewej odnogi pęczka Hisa, czyli metod, które nie tylko wypierają klasyczną stymulację, ale już w zasadzie krok po kroku, a w zasadzie skok po skoku wydzierają pewne obszary zarezerwowane do tej pory dla tej tradycyjnej, klasycznej resynchronizacji. Więc krótko mówiąc, dokument na pewno bardzo ważny, potrzebny, czekaliśmy na niego osiem lat, nie proponujący wielkiej rewolucji, ale sankcjonujący naszą codzienną praktykę kliniczną, którą myślę, że w Polsce na europejskim poziomie naszym pacjentom możemy cały czas oferować.